Łukasz Osiński wystąpił w pojedynku z Turem Turek, gdyż kontuzji łokcia nabawił się numer 1 w bramce Elany Przemysław Kryszak. Dwudziestolatek zaprezentował się bardzo dobrze, kilka razy pokazując swój duży talent. Na pomeczowej konferencji prasowej chwalił go sam trener Dariusz Durda.
Łukasz wyszedł obronną ręką i to jest najważniejsze. Mamy młodzieżowca w bramce i ja jestem takim trenerem, który nie boi się postawić na młodzież.
Tak szybki debiut między słupkami żółto-niebieskich był sporym zaskoczeniem dla młodego golkipera.
Nie spodziewałem się tego, no, było to przymuszone, no bo niestety Przemek no, kontuzję złapał. No ja się bardziej spodziewałem, że mój debiut będzie bardziej na wiosnę, bo przede mną dużo pracy jeszcze czeka.
Ostatnie 2,5 roku Łukasz Osiński spędził w Legii Chełmża. W poprzednim sezonie dwudziestolatek był podstawowym bramkarzem czwartoligowca i kluczową postacią drużyny. To właśnie wtedy zwrócili na niego uwagę działacze żółto-niebieskich i zaprosili na testy do Torunia.
Ja zacząłem trenować z Elaną, gdy zaczęły się treningi ogólnie już na jesień, tutaj na tą rundę. No zaczęło się, były ze mną lekkie problemy, ponieważ mój stary klub nie chciał mnie puścić też. No były problemy, bo nie chcieli, bo to finansowo tak jakoś wyglądało dziwnie.
Mimo wielu dziwnych problemów w końcu Łukasz Osiński podpisał kontrakt z Elaną Toruń. Bramkarz, który w swojej karierze był na testach między innymi w Legii Warszawa, przyznaje, że czwarta i druga liga to zupełnie inny świat.
Przeskok jest jako taki, no tutaj jest wyższy poziom, przede wszystkim są lepsze boiska. No i warunki do treningu są zdecydowanie też lepsze.
W debiutanckim meczu z Turem Turek Osiński zachował czyste konto. Zapewne kolejnym zaskoczeniem dla 20-letniego bramkarza były słowa wypowiedziane przez trenera Durdę na konferencji prasowej.
Zwycięskiego składu się nie zmienia. Teraz Kryszak musi się martwić o to, żeby wejść z powrotem do bramki.
Mierzący 185 cm wzrostu bramkarz jest jednak realistą.
Pewnie to i tak wyjdzie, że Przemek wyleczy kontuzję i wróci z powrotem do składu, tylko że no na chwilę obecną to trenerowi ja robię manewry w polu z tego względu, że jestem młodzieżowcem i ma już jednego młodzieżowca mniej do pola musi wstawiać i ma więcej manewru ze starszymi zawodnikami.
Zostanie bramkarzem numer 1 w Elanie Toruń jest teraz największym marzeniem Łukasza Osińskiego.
To jest na razie mój plan i mam nadzieję, że wyżej gdzieś też dalej coś osiągnę.
Kolejną szansę do pokazania swoich umiejętności Łukasz Osiński dostanie już w najbliższą sobotę. Elanowcy na wyjeździe zmierzą się z Ruchem Zdzieszowice.